Jakiś tutaj ptaszek siedzi i chłopczyk. Co za dziwne spotkanie. Kto to? To sikorka modraszka. Ta sikorka może mierzyć około 12 centymetrów i ważyć około 14 gram. Jest podobna do sikoreczki bogatki, ale ma większą część upierzenia w kolorze jakim? Nie, niebieskim. Ma charakterystyczną czapeczkę niebieską, która świeci w ultrafiolecie. To jest bardzo fascynujące zjawisko. Możemy to nawet zobaczyć sami naszymi oczkami, jak świeci jej właśnie ta czapeczka. Ona jest bardzo zadziorna. Potrafi zacięcie walczyć o swój pokarm z dużo większymi ptaszkami. Bardzo lubi jeść tłuste rzeczy. Podjada ziarenka słonecznika. Uwielbia słoninkę i bardzo lubi żywić się mięskiem, czyli różnego rodzaju tkanką zwierzęcą. No i jest hałaśliwa.
Takie jak widzimy ją.
Czasami przylatuje całym stadem i wyjada nasze słoneczniki. Nazywa się sikorka modraszka. Bardzo fajna.